Chwilę po ceremonii ważenia rozmawiam z Ewą Brodnicką. Ewa, jak nastawienie przed jutrzejszą walką?
Jak zawsze bojowe. Ja czuję się komfortowo, przyjadą kibice, moja rodzina, także jestem z trenerem, z dobrym cutmanem, jest naprawdę dobrze.
Rozmawialiśmy może 4 tygodnie temu i mówiłaś, że przed tobą ciężkie treningi, że twój nowy trener da ci w kość. Faktycznie tak było?
Tak, tak było, nawet pojawiło się kilka filmików z naszych treningów, także przepracowaliśmy bardzo mocno 4 tygodnie. Czuję się świetnie przygotowana, no i tak jak mówiłam, takim cyklem jeszcze nigdy nie szłam, także myślę, że z Krzysiem zrobiliśmy dobrą robotę.
Na co kładliście największy nacisk w tych przygotowaniach?
Wiesz co, to były podzielone, była najpierw siła, potem wytrzymałość ogólna, ukierunkowana, na koniec szybkość i potem już w ostatnim tygodniu <laughs> sam luz, czyli złapanie szybkości i no już teraz to już relaks.
A z kim sparowałaś do walki?
Z żadną dziewczyną, sprawam z chłopakami. Bardzo dziękuję w klubie Legii, tak? Nie pamiętam nazwisk chłopaków, natomiast dwóch kolegów pomogło mi w sparingach. No i też byli koledzy klubowi. Także sprawam z chłopakami. Tylko że z lżejszej wagi.
Panowie dali troszeczkę tej fory, czy nie było żadnej taryfy ulgowej?
Nie było żadnej taryfy ulgowej, bo oni byli trochę lżejsi ode mnie, także mogli jak najbardziej z całą <laughs> siłą bić i wtedy to były jakby podobne ciosy do tych w mojej kategorii.
Ciężko było znaleźć sparring partnerki?
Wiesz co, jedna koleżanka zachorowała i potem już jakby nie szukałam gdzieś z okolic, bo bałam się, że po prostu nie przyjadą, więc wolałam już wziąć tych chłopaków, którzy byli w Warszawie. Po prostu już nie mieliśmy tyle czasu, żeby ryzykować.
Oglądałaś jakieś materiały wideo swojej rywalki? Wiesz, czego się możesz po niej spodziewać w ringu?
No to jest właśnie ciekawa sprawa, bo Kremena Petkowa ma 20 walk i nie mogłam żadnej znaleźć w internecie. <laughs> Także nie wiemy. Nie wiemy, nie mogliśmy znaleźć po rywalce, nie wiem, widocznie to jest jakby robione specjalnie. Niektóre zawodniczki z Rosji to samo robią, czyli nie można zobaczyć walk w internecie.
Czyli jakiś mały dyskomfort czujesz, no bo tak naprawdę nie wiesz, czego możesz się jutro po niej spodziewać w ringu.
Nie, ale ja mam, wiesz co, mam bogatszą od niej karierę amatorską, więc w amatorstwie też jakby nie wiedziałam często, z kim walczę. No i często nawet te filmy, jak oglądam, no wiadomo, łatwiej byłoby się przygotować, ale często, no, jak sam wiesz, ring potem weryfikuje co innego, więc no, zobaczymy po pierwszej rundzie, czego się mogę spodziewać.
Pierwszy raz boksujesz 10 rund, walka o pas, czujesz w związku z tym jakąś dodatkową presję?
Zupełnie nie. Nie, dlatego że przepracowałam te 4 tygodnie, no już więcej naprawdę nie mogłam. Serce zostawiłam wszystko, co mogłam na sali treningowej. Jestem przygotowana na 10 rund i teraz tylko wyjść i pokazać dobry boks.
Ostatnio boksowałaś w Pionkach. Tam był taki, można powiedzieć, no sparring. I tak naprawdę nie wiemy, na co cię stać, bo no, walczyłaś krótko i jestem, powiem ci, nawet trochę ciekawy, jak byś się zachowała, nie wiem, w ósmej, w dziewiątej rundzie, czy byś wytrzymała pojedynek kondycyjnie.
No, w sparingach wytrzymywałam spokojnie, nawet wiesz, zmieniali się do mnie sparring partnerzy, no bo nie byli przygotowani na tyle rund. Także spokojnie sparingi wytrzymywałam, potem jeszcze wchodziłam na przyrządy, na worki. Także tego tlenu i zapasu jakby jest, wiadomo, że w walce trochę jakby szybciej to się zużywa, natomiast wszystko robiliśmy, żeby się przygotować. Jestem przygotowana, daj spokój. <laughs>
Jaka taktyka na ten pojedynek? Będziesz pierwsze rundy próbowała spokojnie poboksować, poznać rywalkę, czy od razu rzucisz się na nią?
Patrzę na Krzysia, na trenera. Nie, no wiadomo, że pierwsza runda rozpoznawcza, a później to zobaczymy. No wiadomo, że jeżeli poczuję tak, że dobrze trafiłam, no to jakby ten pojedynek na pewno zakończy się nokautem, jeżeli będzie taka tylko możliwość. To nie będę czekać, nie będę tego przedłużać do 10. rundy. Natomiast no, jakby nie wiem za dużo o przeciwniczce, także to się wszystko okaże.
Jaką Brodnicką zobaczą jutro kibice w ringu?
Dobrze nastawioną do walki, głodną walki, agresywną, ale tutaj z głową boksującą. Także chcę pokazać dobry boks. Też chcę zobaczyć, jak ta siła poszła w pracy z Krzysiem, tak? Czy teraz będzie lepiej. No zobaczymy. Także nowa Ewa Brodnicka. <laughs>
Ostatnie godziny to zapewne relaks, tak?
Relaks i powiem Ci, że myślę teraz tylko o jedzeniu, <laughs> bo dzisiaj trochę się przegłodziłam, no wiadomo, do wagi, która była o 18. Także jeść, napić się i totalny relaks.
W takim razie nie zatrzymuję dłużej. Dziękuję za rozmowę, no i powodzenia jutro.
Ja również dziękuję i zapraszam do oglądania mojej walki.